O nie. Czyżby nie było głosu? No, przepraszam, że pominąłem cutscenkę. O. Jest. Głos. Finally. Och nie, nie ma. Więc mówisz, że chcesz być nowym generałem. To... Przepraszam. Muszę cię ostrzec, żółty dziobie, to nie będzie takie to proste. Ile już próbowało dokonać tego samego? Dziesięciu? Dwunastu? Twoi poprzednicy albo szaleli, albo leżą parę metrów pod ziemią. Naprawdę myślisz, że masz to, czego im brakowało? Dobra, dam ci szansę. Słuchaj uważnie. Naszym celem jest budowa nowych kolonii w strategicznych miejscach, aby Imperium mogło wyjść poza wielki krater. <clears throat> Na tych zniszczonych przez zarazę ziemiach e, przetrwają tylko najsilniejsze kolonie. Czemu nie ma głosu? Halo. <laughs> Zbadaj również antyczne ludzkie twierdze i wydobądź ich technologię sprzed epidemii. Czasem hordy staną ci na drodze, zniszcz je za pomocą sił Imperium. <laughs> Gdzie jest dźwięk? Halo. Zwyciężaj albo nigdy... E, pamiętaj, że porażka nie wchodzi w grę, zwyciężaj albo nigdy tu nie wracaj. Więc witam was w nowym odcinku z They Are Billions. Tylko niepokoi mi... O Boże, dźwięk jest. I tak, na początku wybieramy sobie postać. Pamiętam, że gra... ja osobiście grałem sobie tam kilka misji, ale spokojnie przegrałem całej gry, no dosłownie kilka misji. Bohater kampanii swoją główną jednostką podczas taktycznych misji zwiadowczych. Raz wybrany, nie może zostać zmieniony w trakcie trwania kampanii. Kaliope. Kaliope jest bodajże najbardziej skutecznym żołnierzem Imperium i słynie nie tylko ze swojej szybkości, ale także i zabójczej celności. Kaliope korzysta z dwóch zaprojektowanych przez siebie pistoletów, które nazywa siostrami diabła. Nie mają zbyt dalekiego zasięgu, ale Kaliope strzela tak często, yy, szybko, przepraszam, że jej przeciwniki, że przeciwnicy często giną, nie wiedząc, co się wydarzyło. Koleus y, jest jednym z najlepszych żołnierzy z elitarnej brygady Kwi... Quintusa Crane'a. O, Czyżby Dying Light? <laughs> Coleus dzięki swojej imponującej posturze i sile nigdy nie ucieka z pola walki. Czyli pewnie zakładając, ma więcej H P niż Kaliope. Zabijając wrogów bro bronią Coleusa jest... Zabijając wrogów. Bronią Coleusa jest niszczyciel. Broń ciężka, która wystrzeliwuje duże, eksplodujące pociski. Strzela powoli, ale jednym pociskiem może zabić kilku zarażonych. Ja <coughs> grając sobie sam wybieram Kaliope, więc teraz wybieram Coleusa. Mhm. Dobrze. Tu mamy technologię, które rozwijamy, na przykład ulepszenia lub na przykład nowe jednostki. Tu yy, awansujemy naszą postać. O, ma więcej życia niż Kaliope. Dobra. E, więc pierwsza misja. Weźmiemy sobie... Nie. E, w, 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 wymagający. Nie czuję się jakoś super potężny w ogóle. Eee, zlikwiduj wszystkich zarażonych, licząc kolejne trzysta, przeciw ataki wszystkich hord. Nasza zwiadowczyni odnalazła tę niewielką dolinę położoną na brzegach płytkiej rzeki. Jest to niewątpliwie naj-, najbezpieczniejsze miejsce na założenie pierwszej kolonii poza granicami Wielkiego Krateru, w którym wznosi się stolica Nowego Imperium. Na mapie widoczne jest złoże minerałów, dzięki któremu wybudujesz garnizon, by bronić kolonii. Dobrze. Nie pamiętam, czy to była horda, czy nie. Uwaga, zaraz się dowiemy. Czy tego jest horda? A nie, na razie. O, tu na pewno widzimy jakiś kamień, wykryto w tej lokacji. Okej. Dobra. E, tu możemy stopować i w ogóle, więc tak. Na początku musimy sobie rozstawić tutaj w najbardziej korzystnej pozycji um, jedzonko, tak. Tu musimy poczekać na złoto i y, mamy tutaj naszych, y, nasze zwiadowczynie, co nie? Zwiadowczynie bardzo zwinne, mogą strzelać z łuku bez nadmiernego hasowania. Zwiadowczynie są idealne do eksploracji mapy i eliminowania mniejszych grup zarażonych bez alarmowania większych hord. Tak. Ok, złota jeszcze nie mamy, zaraz pewnie to y, przy, przyjedzie, czy tam, nie wiem, cokolwiek. Tutaj um, bym sobie rozstawił je tak i możemy sobie na przykład dać, żeby tutaj patrolowały. A tymi oto zwiadowczyniami, no cokolwiek, możemy sobie na przykład <clears throat> strzelać, co nie? Eee, Okej. I sobie tutaj. Eee, jeszcze jedno ważne. A czy ty możesz przestać na chwilę? Okej, już mamy tego. Więc możemy sobie postawić parę tam namiotów.
Ile kosztuje tartak? trzysta, no to dobra, to sobie połóżmy jeszcze tam kilka, tyle ile możemy tych namiotów. Na razie żywność nam do niczego nie jest potrzebna, oprócz robienia tych namiotów, więc no. Dobra. A i to zawsze, nie wiem czy już mówiłem, zdobywają tutaj expa za zabijanie i później mogą się zrobić elitarne, czyli to jest jedyne ich ulepszenie. No i po prostu są lepsze, co nie? Tutaj widzimy jakąś dużą hordę tych zombiaków, ale na razie ja czyściłbym tutaj. Tak, tak, tak. Czyściłbym te tereny. Sam z tego co pamiętam jest chyba jakieś znajdźki albo coś w tym stylu. No dobra. Ym, że też oni nie alarmują hordy. No to właśnie na przykład żołnierz, który później tam jest, który strzela z broni palnej, to on by ich wszystkich zaalarmował, a one sobie po prostu tak pojedynczo podwójnie. O, no to akurat się już skapnęli. Ale dobrze, że nie widzę takich e, szybkich, e, boże, szybkich, biegających po prostu zombiaków, którzy są dość upierdliwi, lekko <laughs> mówiąc. Dobra, tu jedenaście, tu jest najlepiej i możemy sobie rozstawiać też, jakie nie mamy złota, ale żeby powiększyć nasz teren działania, możemy, Jezu, jak to mądrze brzmi, teren działania, ho, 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 ho. Możemy sobie rozstawiać yy, wieże Tesli i one po prostu tutaj nam zwiększają tego. Mamy tutaj, <clears throat> zapomniałem powiedzieć, z czego się buduje. O, czyli jest jedna horda. Dobra, nieważne, z czego się buduje. Mamy tutaj złoto, mamy tutaj drewno, kamień, żelazo i ropę. Po lewej mamy koloniści, robotnicy, produkcję jedzenia, czyli no jedzenie i po prostu prąd, energia. Koloniści to jest populacja kolonii, to w niczym się nam przyda, a to są robotnicy, to jest dostępnych po prostu ludzi, którzy mogą tam pracować czy cokolwiek. Za chwilę tutaj przyjeżdża um, przepraszam. Za chwilę tutaj przyjeżdża na pociąg yy, i <clears throat> uzupełnia nam puste namioty, bo na razie są puste, później się one wypełnią ludźmi, pracownikami, czy czymś tam. No. I oni dają później więcej hajsu. Znaczy ci płacą, nie wiem, czy, no, podatki, o. Dobrze, na początku y, sobie tutaj wy, wyeliminuję. Zabijemy tutaj zombiaki. <laughs> O Boże, nie umiem się wysłowić. Okej, to tak, to wieży Tesli, to już wspominałem. Mhm. <clears throat> E, nie, muszę tam powiadomić was, że nie każdą e, misję będziemy kończyć w jednym odcinku. Postaram się, żeby odcinki były około dwudziesto-piętnastominutowe, coś koło tego. Mm, no, dobra, one sobie już mogą wycofać.
I po prostu zabijać ich. Możemy też, jest bardzo fajna funkcja, możemy sobie zastopować tutaj i na przykład zbudować coś. Akurat widzę, że możemy sobie tutaj Teslę postawić, więc ja sobie Teslę o tutaj tak postawię i tutaj tak postawię. Dlaczego? Bo tutaj idziemy sobie do kamienia, z kamienia będziemy mogli sobie stworzyć garnizon, a w garnizonie będziemy mogli wojsko. Proste, proste. Przynajmniej tak mi się wydaje. I tu jest mgła wojny, coś w tym stylu, po prostu nie widzimy tego. Jasne obszary widzimy, tutaj nie widzimy. Więc no. Misję nie, nie wiem, czy mówiłem, ale misję raczej nie, nie będziemy przechodzić w jednym odcinku, tylko no w kilku albo coś w tym stylu. Bo może te pierwsze misje, nie, nie wiem ile tan mi zajmie. Ale te późniejsze misje są dość trudniejsze. Myślę, że taki oto <clears throat> tytuł wam się spodoba. Tak. E, mamy już te testy sobie nam wybudowały się. <clears throat> e, jak widzicie, mamy o wiele więcej robotników. E, wszystkiego w ogóle. Profit. <laughs> E, ok, możemy sobie zbudować kolejną wieżę Tesy i już będziemy mieli te, te kamienie, kamień. E, aha. Tutaj możemy sobie postawić, um, no nie wiem, gdzie by było tak fajnie, wygodnie, miło. Tutaj możemy sobie postawić jedną. Nie możemy więcej? Nie, nie możemy. A czy, a, bo nie mamy złota. Okej. To by wyjaśniał parę spraw. Um, no. Okej. Okej, mają całkiem... No Boże, muszę przestać mówić okej. <laughs> Ale mają już całkiem połowę levela mają. Mają już całkiem połowę levela. To brzmi... To brzmi... To nie brzmi jak polski <laughs> język. Okej, pociąg przybył. Niestety nie, nie wybudowaliśmy żadnych nowych y, tutaj namiotów. Teraz się to zajmę w sumie. Y, I tak. To jest najgorsze w tym, że jak się przedrze nam na przykład jeden taki zombiaczek, co nie? To myślicie sobie, co, co to jest taki jeden zombiaczek? Tylko że każdy jakby budynek ma swoją liczbę kolonistów, znaczy nie, tfu, ma swoją liczbę robotników, co nie? No to są oczywiście koloniści. I jeśli taki jeden zombiaczek podejdzie na przykład do takiego i raz go dotknie albo tam wyburzy, co nie? To zajmuje chwilę, to się pojawi kilka zombiaków. I jak na przykład mamy taką cieśninę, to jakby tu się dostali, później dostaną się tu, a jak się dostaną do takiego naszych namiotów, to już jest pff, po całej rozgrywce, możemy już resetować. A za resety dostaje się chyba tam mniej punktów na koniec, czy coś w tym stylu, więc słabo. No.
Okej. Tu już nasze sobie tutaj radzą. Na spokojnie. Mhm. O Jezu. Zapatrzyłem się. Kurw. <laughs> No i mamy mniej, o mniej o jedną tego. <laughs> O jedno zwiadowczynię. No nie. Okej. Ja, Boże, sprawdzałem, co się powinienem to zastosować, więc przepraszam. Moja wina. Eee, ty powinnaś pójść tutaj. Bo tutaj jest zombiak. I a my tutaj chcemy postawić kopalnię. No nie. <laughs> Jestem zły na siebie. Jestem coś zły na siebie za to. Dobra. Um, Okej. Cztery. I tarta gdzieś. O, tu możemy za piętnaście postawić. To jest ok. Oczywiście to jest tylko na początek ok, bo później na przykład to już szuka takie... piętnaście jest ok, ale na przykład no więcej po prostu. Więcej. Na przykład to jedenaście nie było jakieś zadowalające, ale nie było więcej drzew w pobliżu, więc cóż. Mówię o tych kilku misjach, nie mówię o całej grze. Dobra. Ty za to będziesz patrolowała odtąd, dotąd. Nie mam kogoś, kto patroluje tutaj. No to jest... Jakbyś ty sobie poszła? Na przykład odtąd, dotąd? Nie, nie odtąd. Odtąd, dotąd. O, myk. Mm, Okej, tam już powoli nam się tego zaczyna. Um, cóż. Eee, musimy sobie większy, więcej produkcji energii zrobić. Tak. I trzeba będzie, no nie mam na razie drewna, ale trzeba będzie po prostu zrobić sobie zaraz jakiś mur taktyczny. Na początku też myślałem, że nie można na tych torach sobie muru robić. Okazuje się, że można. Znaczy bramy trzeba zrobić, o tą. No i będzie mógł normalnie pociąg przejeżdżać, więc takie... Taki tip. Teraz sobie czekamy. Mm. Tu mam jakiś skraj lądu. To pewnie tam jedzie pociąg, ale to jest dość taka okej mapa. dwudziestego dnia będziemy mieli hordę. Do, dotrze do kolonii dwudziestego dnia, tak. Na tego dnia musimy po prostu starać się zrobić jak najwięcej.
Mm. Cóż, yy, mamy już dużo tego drewna. Możemy, no ja bym postawił jeszcze trochę Tesli, ale możemy chyba zrobić tutaj pierwszą bramę. Yy, o, sobie tak zrobię. To pod tabem było? Nie mogę? Tu mogę. Fuck, to słabo. Później odblokujemy też wieże, na przykład strażnicze, ale tak jak już mówię, to będzie później. Dobra. To cóż, nie, nie, to weź idź za mur, o. Co? Okej, dobra. Um. Okej, mamy już na nasz, nasze wojsko. Dobra, to będzie gdzieś tutaj. Um. Dobrze. Więc tak, no teraz sobie robimy tak. Sobie stawiamy tutaj mur. Tutaj sobie możemy postawić tak. Oj, akurat nie mamy drewna. Potrzebujemy trzy drewna. E, dawaj. <laughs> Give me more wood, please. O, jeszcze, jeszcze, dawaj, dawaj, dawaj. Okej, jest. No i myk. Mm. I teraz możemy na przykład ustawić tą tutaj. I tą tutaj. O! Co za niebezpieczna grupa. Weź tu przyjdź do niej i pomóż jej. Okej. Dobra. Powinniście sobie poradzić, na pewno spokojnie. Ty zaraz już pójdziesz tutaj. Okej. Mm. Następnie będziemy chcieli sobie odgrodzić o tutaj to miejsce. Okej. Mm. I cóż, o, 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 mamy tych robotnicy. No fuck. Ale tu, tu będzie nasz plac zbioru. Zbioru? No, nie zbioru jakiegoś, wiecie. Um, że jedzenia czy coś takiego, tylko chodzi o zbiór. Zbiór, zbiór, zbiór. Yy, zbiórkę naszych woj-, woj-, wojaków. Mm. Dobra. Mm, więc sobie robimy tutaj domki. Więcej domków. Tak. Tutaj sobie... Czemu nie? A, a, jedzenie. No to już się buduje tutaj dostawa niezła jedzenia. Attention, building complete. Dobrze.
I tutaj na razie sobie zostawimy, tutaj będzie jeszcze jeden przy tym. Chociaż najlepiej by było, żeby przy każdym tutaj tej były po dwóch, po dwóch, dwie zwiadowczynie, więc sobie weźmiemy tu, tu jeszcze, tak, weźmiemy sobie, tu zamówimy trzy, jedna tu, jedna tu, jedna tu. No i reszta zwiadowczyń to po prostu będzie eksplorowała mapę i wyczyściła zombiaków, bo jednym z celów to będzie zlikwidować wszystkich zarażonych na mapie, więc... Well. Okej. Nie, nie mam robotników. Okej, teraz powinniśmy szybko, zanim przyjedzie ten. Powinniśmy... Dobra. E, pada na polu. Możecie słyszeć taki stuk, stuk. To już przepraszam was za to, nic z tym nie zrobię. A czemu tu ja nie mogę? A, już nie, już nie ma jedzenia. To jest na zero. Cóż. Nie! No i o ile się zwiększy robot... No dobra. Jeszcze trzecia. Czwarta. Osiem. Dobra, nieźle. Raz, dwa, trzy. Mniej więcej, jeśli można. I weźmiemy sobie... O, tutaj to. Okej. Okej. Po prostu będziesz chodziła tutaj. Um. No i proszę. Jesteśmy ogrodzeni z każdej strony. Oczywiście pojedynczy mur, no tak. No, na razie, na, na razie będzie ok. Później, no. Chociaż to jest tak pierwsza mapa, to... Dobra, ty idziesz tutaj. No, kolejna właśnie tutaj idzie tutaj. Nie, nie wiem, nie nazwałbym to hordą, ale coś w tym stylu. Dobra. I co? To by było chyba tyle w tym odcinku. Taki początkowy odcinek, nie za długi, nie za krótki. Chociaż to za krótki, no dobra. Tyle rozbudowaliśmy, dwadzieścia minut. Następny odcinek będziemy rozbudowywać sobie te namioty. Wyłączone są? A. Okej, dobra. Więc jak są niezamieszkane, to są połączone, jak są zamieszkane, to są połączone. Super, świetnie. Dobrze się tego dowiaduję. I cóż, widzimy się w następnym odcinku, kiedy bierzemy sobie grupę zwiadowczyń ee, i po prostu e, grupę zwiadowczyń i po prostu nie, ty bądź tutaj, ty bądź tutaj, dobra. Tutaj zasłaniam wam drzewo. No. Do zobaczenia. Do kolejnego odcinka będziemy tutaj zbierać sobie zwiadowczyni, czyścić mapę. Myślę, że w następnym odcinku skończymy tą misję. Cześć i czołem.